Łukasz, jak się tam czujesz za mną?
No, dobrze, że to nie jest 24-godzinny wyścig, tylko mam nadzieję, że zajmie nam ta próba nie więcej niż minutę, bo dłużej tutaj nie wytrzymam. Chociaż powiem ci, że nad głową na przykład jest bardzo sensownie, jeżeli chodzi o miejsce.
U mnie też.
No ale jak siedzi dwumetrowiec za dwumetrowcem prawie, no to nie jest to auto dla drużyny koszykarskiej.
Czy ty będziesz mierzył mi czas?
Będę ci, ale wyłącznie czas, dobra? Ja wiem, co ci tam ekran pokazuje z przodu, ale ja mierzę wyłącznie czas.
Wyłącznie czas.
3, 2, 1, start.
O, ale zazrywa!
245 konia, 350 Nm, ale no i co, prowadzi się jak BMW, bo niektórzy dziennikarze tak piszą.
A to, że niby przez ten wielowahacz z tyłu?
Wielowahacz, tylny napęd, który daje mu też dobrą zwrotność, bo wyobraź sobie, że średnica zawracania to tylko 10,6 metra.
Ale nie przyspiesza, więc te 10,6 metra nic mi nie daje.
Więc naprawdę... Przecież masz...
Patrz, wduszone nic, zero.
Bo ci obcina moc na elektryku.
No ale jak? Czemu?
Natomiast, słuchaj, ma też najcieńszą na rynku baterię, bo ona ma tylko 11 cm grubości, więc faktycznie środek ciężkości jest tutaj niziutko.
No prowadzi się dobrze, no koniec, ale on w ogóle nie przyspiesza, stary.
Kończymy? Czyli nie jest to samochód do jazdy sportowej, ale on do tego nie służy.
Na pewno nawet do Kaja test sportowej, nie.
37,96.
Nic mi to nie mówi, sprawdźmy Fiata Pandę.